Siema, z tej strony Kinsu, a to jest ponownie Spelunky 2. Od ostatniego nagrywania dowiedziałem się paru nowych rzeczy, między innymi to, dosłownie każdy ruchomy przedmiot może aktywować te strzały. To jest pierwsza rzecz. Druga, zakupione przedmioty automatycznie stają się wyekwipowane, tak, nie trzeba nic ekwipować ani kombinować z tym. No i w międzyczasie jeszcze trochę w wolnym czasie chwilę pograłem, doszedłem do poziomu trzeciego parę razy. No ale w poziomie trzecim już ginąłem, nieważne. I sądzę, że dzisiaj pójdzie trochę lepiej. Mamy już kamyk. On może aktywować, no mógł. I już tego nie zrobi. Okej. No trudno. Nie potrzebujemy tego. Tu jest nietoperz, on się niech wali. Pająk! Będzie skakał jak popieprzony dopóki... No dobra. Będę cały czas żył w twierdzeniu, że pająki są najgorsze. Na razie nie widziałem w tej grze nic bardziej okropnego niż pająki. Okej. Niech on sobie przejdzie, albo przejdziemy z drugiej strony. Nie mamy jak się tam dostać, prawda? Spadaj. Okej, udało się, super. Da się go zaatakować już od boku? Chyba się nie da, prawda? Chyba nie da się go z boku zaatakować, no tak. Okej. To tam nie ma po co schodzić, tam jest tylko złoto. Weźmiemy ten kamień. Rzuciliśmy to złoto, super. Dobra. Nie dowiedziałem się, co z tym pieskiem. Nie sprawdziłem, co to zwierzątko, czy mamy z nim coś zrobić, czy... Nieważne. Tu jest kret. Krety nie skaczą, z tego co wiem. One nie skaczą, więc to jest pewnie dobra wiadomość. Chodź, piesek. Okej, done. Poszło sprawnie. Uważam, że poszło sprawnie. Jak na pierwszy poziom. Teraz poziom drugi. Tam na dole zaś jest ten typ z ptaszkiem. <clears throat> Czy indyk to ptak? Prawdopodobnie tak, indyk to ptak. Na pewno. Ma skrzydła i może ich użyć? Do czego niby? Nieważne, ale indyk to ptak.
Dobra, nie toperze. Ostrożnie, no właśnie. Dobra, pierwszy wpierdol dostaliśmy. Whatever. Nie jest źle. Tam jest świnka morska teraz, okej. Jak mogę inaczej... Czy mogę sięgnąć tego pająka i jakoś go zabić w ten sposób? Świnka, idź. No... Świnka, nie chciałem cię krzywdzić, przepraszam. Dobra, czyli tak można trochę podbiec pod tego pająka, ale nie za bardzo, żeby nie zeskoczył na nas. Podnieś świnkę i idź. Okej, jest sklep. Buty wiosenne, rękawice do... Jakiś zestaw tych. Myślę, że weźmiemy rękawice do wspinania. Uchwyt tych rękawic ma małe wypustki na nich całych. Podejść do ściany, by się na nich złapać. I weźmiemy zestaw lin, bo mogą się przydać. Mogę teraz wchodzić po ścianach? Czy jak to działa? No, mogę łapać się ścian. Chodź, świnka, idziemy. Nadal nie wiem, czy ją trzeba zanieść gdzieś, czy coś. Chodź, chodź. Tu jest indyk. O nie! Aj, to było głupie. To był bezsensowny wpieprz. No i już mamy tylko jedno życie. Debil jestem, naprawdę. Tu jest złoto. Tam jest pająk. Czy to go zabije? Tak, to go zabiło. A w skrzynce jest... A? Długie, szerokie ostrze jest świetne dla obrony. Albo żeby siekać warzywa na obiad. Tak. A może będziemy siekać indykę na obiad? To się właściwie da zrobić. To się właściwie da zrobić. O Boże, ale to było... Brutalny jestem. Przepraszam. A czy ta świnka wyjdzie stąd? Musimy ją zanieść. Dobra, zostawmy ją tu. Weźmy te ostrze, to ostrze, te ostrze, nie wiem. I idziemy. O Jezu. Czy to go zabije? Ale wiecie co? No, znowu te włosy co robią? Halo. Ja pierdzielę.
Co? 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 Co ten duch? Skąd się tam wziął ten duch? Czemu ten duch się pojawił? Czy to jest na czas? O, minęło 5 minut. Czy on się pojawiał po 5 minutach na jednym poziomie? Ma sens. Dobra. Ale widzicie, idzie mi już lepiej. Już nie jestem taka łajza jak ostatnio. Jestem troszeczkę mniejsza łajza niż ostatnio. Tam jest znowu piesek, ale tu jest nietoperz. A, nie trafiłem go, dobra. Tu jest kryształek, weźmiemy go definitywnie. Te namioty nie wiem, czy co robią. Ta skóra też nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie w grze właściwie. Być może ma, a może nie. Tego się nie dowiedziałem. Chodź, piesek. <laughs> Rzucił tego psa na dół, ale nic mu nie jest, więc to mnie niezmiernie cieszy. Lubię pieski, pieski są fajne. Nie chcemy, żeby coś się im działo. Wazy rozwalimy. Mogą tam być węże, a może być w złoto właściwie. Nie chciałem go bić, co ja robię? Tam nic nie ma. Czyli idziemy tutaj. Oj, i rzuciliśmy tak tym pieskiem. Chodź, piesek. Zaniesiemy cię. Czyżby tutaj? <laughs> Użyłem psa jako broni, dobra. Nie zdążyłem. Okej, piesek, chodź. Chodź, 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 idziemy dalej. Nie wiem, co tam będzie. To jest to ognisko. Czy ja z tym ogniskiem mogę coś zrobić? Nie wiem, co mogę z tym zrobić. Nie mam pojęcia. Zostawmy to. Nie kombinujmy, bo coś może się stać. Okej. I tu jest wyjście. Załatwione, super. Okej. Mamy dużo żyć. Skąd? Czy uratowanie zwierzątka dodaje nam życie? To jest dobre. Warto zwracać na to uwagę na przyszłość. Nie chcemy go budzić. A i tak go budziliśmy, dobra. On skakać potrafi, tak? Tamtędy nie chcemy też iść, bo jak wejdziemy do tej jaskini, pojawimy się obok nich. Oni strzegą tego ogniska, ale nie wiem naprawdę, co ta pochodnia zrobi. Pewnie można jakoś inteligentnie użyć, ale nie wpadłem na to.
Aha. Aha. Chciałem uruchomić tę strzałę. Czy ja miałem do niej się zbliżyć właściwie i mogłem też rzucić bombę obok i ta bomba by zniszczyła ziemię i mógłbym przejść obok, nawet pomijając to. Dobra. Okej. Trzeba więcej mózgu używać. Okej, spróbuję więcej mózgu używać, gdybym go miał. Pająk. Tam jest dużo złota, więc ten pająk to do zabicia jest. Aha, dobra. Okej. No nie spodziewałem się, że ta czaszka wystrzeli. Co mamy? Mówią, że mechanizm, który za tym stoi, jest... Mówią, że mechanizmem, który za tym stoi, jest mrożący wybuch, który był zainspirowany przez sneezing, kichanie już wymarłego mamuta. Okej. Mamy broń dystansową. Genialne. A jest tu jakaś amunicja czy coś? Tam nie chcemy iść, bo wiem, że to tam tylko pochodnia będzie. Okej, czyli... Okej. To tak działa, dobra, rozumiem. To mnie odrzuca też o jedno pole, jak strzelę, okej. Czy to się zniszczy? Chyba nie. Czy ja mogę się tym zabić? Okej. Myślałem, że mogę to rzucić albo coś z tym zrobić. Okej, czyli ci przeciwnicy są zamrożeni, ale oni nadal mogą mnie skrzywdzić? Tak to wygląda. Okej, czyli trzeba ich po prostu zostawić, jak są. Wiecie co? Tu jest świnka, ale to za chwilę. Ale tu wysoko. Nie wejdziemy tam do góry już. Idziemy normalnie. No i nie ruszyłem tej świnki w końcu. Nieważne. Nieważne, ten tam kret jest znowu. W tej grze wszystko mnie zabije. Dosłownie wszystko zabija. I kreta nie da się zabić. Ale on mnie może. Kinda nie fair. Okej, czyli świnki nie uratujemy już. Zejdź tam. To weźmiemy, bo złoto za darmo praktycznie.
Dobra, tam. Walcie się, no dobra. Tak, okej. Co tu jest w tej skrzynce? Nic, co mnie zabije, dobra. To super. Możemy przejść dalej. Nie wiem, co to są ci ludzie? To są jakieś dziwne pawiany z czymś, nie wiem. Do czego oni mają być porównani? Pasta. Spadochron nie potrzebuję. I sznurki. Co robi pasta? Zrobiona z sieci pająka i... Okej, możesz tej użyć na swoich bombach, żeby była klejąca. Czyli jakoś modyfikuje bomby, dobra. Rzućmy przy okazji bombę. I jak ta bomba zadziałała? Nie mam pojęcia. Chodź, kotek. Wyniesiemy cię stąd może. Jest złoto. A to co to jest? Co to jest? Aha. Nie wiedziałem o tym. Już wiem. Już na przyszłość będę wiedział. Co ja chciałem tym osiągnąć? Chciałem trafić na tę platformę wyżej, ale nie trafiłem, bo jestem głupi, nie odmierzyłem tego dobrze, nieważne. Ostrożnie. Tu wszystko jest do zrobienia. Tę wazę pomijamy. A jak mamy się tego chwycić? Nie wiem, jak mamy się tego chwycić, ale... Czy ta strzała już strzeliła, czy... Powinna była, tak. Tego pieska nie ocalimy, bo boję się, że jakbym to ruszył, to bym go wysadził jeszcze, nie? Bo musiałbym tam bombę podłożyć, żeby się tam dostać i prawdopodobnie piesek by skończył martwy. Rzuć to. Chodziło o to, żeby tę strzałę zdezaktywowało już. Okej, tu mamy złoto, dobra, super, jasne. O, wazami, właśnie, wazami można rzucać. I wtedy jak się nimi rzuci i coś z nich wypadnie, to będzie daleko, to nas nie zrani tak bardzo, tak? To jest krecik wara ode mnie. To są te rękawice.
Okej, to było daremnie głupie. A to był zwykły nietoperz. Chodź tu. Okej. To było mądre zagranie, żeby go tam zrzucić. Tych przeciwników zazwyczaj da się jakoś pozbyć. Zazwyczaj są jakieś sposoby, żeby się ich pozbyć, nawet jeżeli to są tacy, którzy normalnie są nie do zniszczenia. Tego trzeba było pewnie jakieś kolce wpuścić albo coś. Okej, pająk zabity. No, chciałem go zabić, ale znowu mi w życiu nie wyszło. Dobra, idziemy dalej. Poszło tak sobie, nie fajnie. Nie poszło dobrze i nie wiem nawet, ile tych poziomów twój głos pozostawia echo tutaj. To prawdopodobnie coś oznacza. Kolejna głupia śmierć. To prawdopodobnie coś oznacza i to na pewno da się jakoś wykorzystać, albo o czymś świadczy, ale... Okej, skrzyneczka. Kryształy, super. A, on i tak... Okej. Okej. Czyli w tej sytuacji już wszystko po kolei mnie dobiło. Dobra. Muszę więcej w wolnym czasie nad tym siedzieć, bo ta gra jest trudniejsza niż... Tego pęko zostawiamy. Niż bym przypuszczał. Ten wąż w sumie nic mi nie zrobi. Możemy bezpiecznie zejść. Sterta kości to tam. Podnieśmy to. No, wąż wypadł, super. Znaczy nie super, ale lepsze to niż jakiś skorpion, bo skorpiona w ogóle też tylko raz w tej grze spotkałem i nie wiem, jak się przed nim bronić. A tym bardziej też miałem poczytać o tym, co zrobić, żeby pozbyć się efektu trucizny, ale też tego nie zrobiłem. Czerwony wąż? On strzela. On prawdopodobnie też zatruwa. Nie chcemy się do niego zbliżać. Dostańmy się tam. Prawdopodobnie nie jest to tego warte, ale whatever.
Za tę cenę zdobędziemy pieska i odzyskamy sobie prawdopodobnie życie. Mieliśmy 3 życia, teraz mamy 4. Tak, uratowanie zwierzątka, doprowadzenie do wyjścia daje życie. Więc na ile to możliwe, będziemy starać się to robić. Nie ruszajmy tej strzały, bo nie wiem, czy ona strzeliła już, czy nie. Okej. Tam jest zaś ta okropna waza. Tam jest kotek. Nie widziałem tego pająka. Tego nie tykamy już. Tam jest tylko przejście tam, czyli tam nic interesującego już nam nie ma. Tam już nie ma nic, co by nas interesowało. Nie mamy już bomb. No bo zmarnowałem wszystkie jak debil. Ale trudno. Co z tego? Waza. A, nic tam nie było. Sklep. Pasta nie wiem co robi. Pod ochroną nie chcę. Pudełko bomb. To są prawdopodobnie bomby i akurat na to mnie nie stać. A akurat to by mnie interesowało w tym wszystkim, nie? Tam jest indyk. Spróbujemy to z indykiem zrobić. Czy to trzeba zabić? Czy to nie, czy to rani? Nie wiem, czy to rani, ani co z tym można zrobić, ale... Indyk, chodź. To go nie zaprowadziło nigdzie. Indyk, chodź. Nie mogę go tam wziąć. Tak, daję złoto. Nie mogłem go tam wziąć, no to trudno. No to go nie wezmę. Idziemy dalej po prostu, bo nic więcej tam do szukania nie mamy. Zwierzątka kotka się nie udało uratować, bo nie mieliśmy bomb. Gdybyśmy mieli, to bym pewnie to zrobił. Czy jeśli uderzę w skoku, to strzela wyżej? Nie, nie wiem jak to działa. Ale jakoś trafiłem tego pająka teraz i nie wiem jak to się udało zrobić. Tam jest klucz do czegoś. Nie wiem do czego. Możemy go w sumie zdobyć. Bo czemu by nie? Ale weź go.
Mamy klucz. Może tam będzie to, do czego on prowadzi. Tak, jest tu skrzynka. To jest tylko jakiś artefakt i pewnie jego trzeba gdzieś dalej zanieść, prawda? Jak my go zdobędziemy i zaniesiemy gdzieś tam daleko, 15 poziomów dalej, to coś dostaniemy, tak? Tak zgaduję. Bo tak często jest w takich grach, nie zauważyłem tego. To było idiotyczne. Trzeba patrzeć. Na trzecim poziomie byliśmy. Jeszcze raz, ostatni raz. Ostatnie podejście. Tam jest znowu coś, co strzela. Czy to już strzeliło, czy jeszcze nie? Nie wiem, wolę tego nie sprawdzać. A, będę musiał. Jakie to było... W ogóle żal. To było wszystko do przewidzenia. Czemu ja tego nie przewidziałem? Bo jestem głupi, ale... Ale nie bądź aż tak głupi. Bądź mniej głupi. I w ogóle nie wiem, czy te jaskinie trzeba wszystkie raszować... Nie, nie raszować, nie tego słowa chciałem użyć. Czy je trzeba wszystkie przechodzić na 100%? Czy to jest dobre, że tak wszystko próbuję z nich zebrać, tak kompletnie wszystko zdobyć? To zauważyłem, nie chciałem skoczyć. Nie chciałem tak skoczyć, chciałem zrobić co innego, ale już trudno. Kotka zdobędziemy. Kotka uratujemy. Chodź, kotek. Kotem rzucać, tak? Ta strzała już jest aktywowana, bo tam leży. Kotek, chodź. O, tego kryształka wezmę, bo za darmo jest. Tam nic interesującego już nie ma. Kotek, chodź. To złoto zbierzemy. Idziemy do wyjścia, okej. Tym razem się nie dało. O, jakie to było słodkie! Polizał go, ale to było urocze. Zwierzątka są fajne. Wszystkie zwierzątka są fajne. Tam do góry nie ma po co iść. Wąż. Kret. Okej. Czy my tam na prawo chcemy się dostać? Nie wiem. Tu na lewo jest świnka, prosiaczek, wieprzek. To prawdopodobnie jest coś tego sortu, bo takie dźwięki wydaje takie... Nie, takie kwi-kwi, o.
O nie, to bije świnkę. Chciałem węża dobić bez strat własnych. Świnka, idziesz tu. Dobra. Więc to było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie. Do zobaczenia. Pa!